Oto jak większość ludzi postrzega drogę do spełnienia marzeń. W dużym uproszczeniu można by to zwizualizować w taki sposób, ale kiedy spojrzymy na to bardziej skrupulatnie, wtedy ta droga przestaje być już tak prosta. Odkąd pamiętam, zawsze zastanawiało mnie, dlaczego jedni są bogaci, a drudzy biedni. Dlaczego jedni wykonują wymarzoną pracę przynoszącą spełnienie i satysfakcję, a inni utrzymują się z zajęcia, którego nienawidzą. Skąd się biorą te różnice? Czy szczęście to kwestia wyboru, a może przeznaczenia? Jak to jest? Wszystko jest z góry zapisane, czy mamy wpływ na nasze życie? Bo jeżeli nie mamy, to po co wstawać z łóżka i się starać? Niech się dzieje co chce, skoro ja i tak nie mam na to wpływu. Kiedy zacząłem analizować ludzi sukcesu, między innymi czytając ich biografię, powoli docierało do mnie, że ich powodzenie jest głównie wynikiem ich wytrwałej i zazwyczaj żmudnej pracy. Ludzie tacy jak Thomas Edison, Henry Ford czy Jeff Bezos mieli konkretną wizję oraz palące pragnienie zrealizowania tej wizji. Na swojej drodze do spełnienia napotykali wiele przeciwności oraz doświadczyli wielu upadków. Ale mimo tych upadków podejmowali kolejne próby, dopóki im się nie udało. Thomas Edison, zanim wynalazł żarówkę, podjął się 2274 nieudanych prób. Jeden z jego cytatów brzmi: nie poniosłem żadnej porażki, tylko odkryłem tysiące sposobów, które nie działają. Analizując historię tych ludzi, zacząłem dostrzegać jedną wspólną cechę. Cechę, nad której rozwojem nigdy wcześniej nie pracowałem i której zaniedbywanie powodowało to, że coś zaczynałem i po kilku nieudanych próbach imałem się kolejnego zajęcia. I tak w kółko. Rozpalałem sobie iskrę i ją gasiłem. Kiedy zacząłem łączyć ze sobą wszystkie fakty, to pewnego wieczoru jedno słowo usłyszane w filmie Mac Imperium totalnie mnie oświeciło.
I know what you're thinking. How the heck does a 52-year-old over-the-hill milkshake machine salesman build a fast food empire with 1,600 restaurants in 50 states, 5 foreign countries, with an annual revenue of in the neighborhood of $700 million? One word: persistence.
O kur... Wszystko stało się dla mnie jasne. W końcu zrozumiałem, że kluczem do sukcesu jest uparte dążenie do realizacji swojej unikatowej wizji. W dzisiejszych czasach mamy możliwość posiadania upragnionej rzeczy bez zbędnego czekania. Dzisiaj nie musisz odkładać miesiącami na upragnione auto, gdyż opcja kup teraz, zapłać później jest chętnie oferowana. To sprawia, że tracimy umiejętność odkładania gratyfikacji w czasie. Większość z nas oczekuje szybkiego lub natychmiastowego spełnienia swoich pragnień. Dlatego też wiele ambitnych osób zaczyna coś i szybko się poddaje, ponieważ nie widzi rezultatów od razu. Byłoby pewnie zupełnie inaczej, gdyby można było monitorować swój progres, tak jak można to robić w grach.
Ale żeby wygrać w rzeczywistości, należy patrzeć na swój rozwój długoterminowo i żyć w ciągłym przekonaniu, że prędzej czy później się uda. Dlaczego natura sukcesu jest taka, a nie inna? Droga, jaką trzeba odbyć, żeby dotrzeć na szczyt, jest pełna życiowych lekcji, które mają za zadanie przygotować cię do bycia profesjonalistą, bycia ekspertem w dziedzinie czy branży, jaką wybrałeś. Kiedy zaczynasz, to się uczysz. Zarabiasz niewiele albo wcale. Zarabiasz tyle, ile jesteś w stanie wnieść wartości do czyjegoś życia. Twoje zarobki są odzwierciedleniem twoich kompetencji. Wzrastają wraz ze wzrostem twojej wiedzy i umiejętności. Kiedy stajesz się ekspertem, to jesteś pożądany i twoja sytuacja obraca się o 180 stopni na twoją korzyść. Dlatego głęboko wierzę w to, że warto robić to, co przynosi satysfakcję i wytrwale rozwijać swoje umiejętności. W procesie rozwoju najtrudniejszy jest pierwszy etap, który wymaga najwięcej potu i łez. Wszystko jest wtedy bardzo skomplikowane. To jest czas poznawania i uczenia się. To jest czas, kiedy efekty są daleko poza horyzontem. Na tym etapie odpada większość osób. Po przetrwaniu tego trudnego okresu pojawia się efekt kuli śniegowej. Polega on na tym, że zdobyte umiejętności zaczynają się na siebie nakładać i wszystko nabiera tempa, a każda minuta twojej pracy zaczyna wzrastać na wartości. Pewnego dnia, kiedy Pablo Picasso spędzał swój czas w jednej z paryskich kawiarni, podeszła do niego jedna z jego wielbicielek i zapytała, czy mógłby coś od ręki jej narysować na serwetce. Pablo Picasso nie odmówił i narysował jej na szybko jakiś szkic. Wręczając jej tą serwetkę, poprosił o 1 000 000 franków. Po czym ona zapytała go, jak możesz chcieć ode mnie za to 1 000 000 franków, skoro zajęło ci to zaledwie 5 minut. Picasso odpowiedział jej na to, dokładnie zajęło mi to 40 lat, żeby móc narysować to w 5 minut. Sumując moje rozważania, czuję się dzisiaj szczęśliwy i czuję ulgę, mając świadomość, że moje życie nie jest nigdzie z góry zapisane. Że moje szczęście zależy głównie ode mnie. Sukces to nie jest kwestia wrodzonego talentu czy przeznaczenia. Sukces jest wynikiem wytrwałego dążenia do realizacji swoich marzeń. Uważam, że każdy bez wyjątku ma pragnienie urzeczywistnienia swoich ambicji, ale co zrobić, kiedy treści motywacyjne nie działają? Czasem bywa tak, że problem leży gdzieś głębiej, w środku. Tak było w moim przypadku. W tym filmie dowiesz się, jak psychoterapia pozwoliła mi rozwiązać mój konflikt wewnętrzny i wyzwolić energię do działania. Dzięki serdeczne za oglądanie. Do następnego filmu. Trzymajcie się, hej!